Już teraz finałowy odcinek z gry Złodziej Bob 1. Zacznijmy więc tą przygodę. Uwaga, przez te drzwi, jeżeli przejdziecie stamtąd, już nie wrócicie. Dlatego od razu mówię, nie przełaźcie przez te drzwi, dopóki nie będziecie tego potrzebować. 0600. Tutaj pierwsza trudność, kamerka. A, no. Typek na górze. Prawie timingowane idealnie, widzowie. To było wytimingowane idealnie. Dobra, teraz jest trochę kamer. Stańmy sobie pod jedną. Wiem, gdzie ta winda mnie zabierze. Dobra, do bezpiecznego miejsca. Neandertalczyk, tak zwany Neandertalczyk. Dobra, w górę. Jest, udało się. Idziemy w dół po kasę. Tutaj też po kasę. A jest bezpiecznie. Kolejny Neandertalczyk. Stanę przy samych drzwiach. Dowiecie się zaraz dlaczego. Będę chciał sobie otworzyć tylko już, gdy ten Neandertalczyk sobie pójdzie. Neandertalczyk w ogóle, co to jest za nazwa. Tak, szybko. Dobra, jestem bezpieczny. Muszę poczekać jeszcze raz.
Dobra, poszedł. Kamera, niech się odwróci. Jezu. Jak na razie bez żadnego alarmu przeszła. Ja cię. Cień. Odwróć się, świetnie. Ja. Nie. Ja się tak zestresowałam, bo ja totalnie nie wiedziałam, gdzie ja jestem. Tu wyjdę? Tu wyjdę, dobra. Okej. Widzowie, naprawdę stresująca gra. Naprawdę stresujący poziom. Tak, typ i kamera, nie? Super. Dobra, teraz. Jest! Jakoś mi się udało wytimingować to, widzowie. Dobra. Ale kozacko. Dobra. Weźmy sobie na dół. Jest. Walnięte w idealnym czasie. O nie! To mam przerąbane, widzowie. Tak. Przerąbane, bo jest kamera i typek znowu. Dobra. Nie! Kurde! Myślałam, że go walnę. Okej. Daj szybko. Jest! Udało się. Pas TXT. By the way. 0560. Nie! Typ się odrodził. Kamera. I ja.
Zrąbałem trochę. Znowu bym zrąbał. Dobra, teraz pojadę w dół. I teraz mamy najgorszy etap w grze. Jaką jest to, żeby oni się ułożyli w takim momencie, żeby ten gościu tu był na przodzie, a ten szedł jeszcze w tą stronę. O właśnie takim jak ten moment. Teraz drugiego. Świetnie. Świetnie. Na dwa alarmy przejść tą grę. Na ten poziom. Ja pierwszy raz to robię, widzowie, więc jestem strasznie zestresowany. Pierwszy raz w swoim życiu, a ja robię tą grę naprawdę wiele, wiele razy. Tak, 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 tak. Świetnie. I to mamy za sobą. Musimy uciec gdzie? Tutaj. Tu, gdzie wystartowaliśmy. Nie. Dobra, trzeci alarm nie jest tak źle. Nie musimy przechodzić tego dookoła. Wystarczy przejść tędy. Jak widzicie, tutaj się przejść nie da. O tym mówiłem. Udało się pierwszy raz w życiu. Jest. No i to by było na tyle na ten odcinek. I na serię ze Złodzieja Boba 1, a już w następnym odcinku Złodziej Bob 2. Trzymajcie się, elu!